Najnowszy Chromecast Google TV z pilotem. Gdzie go kupić, czy warto i czy działa w Polsce? Właśnie o tym jest ten film. Cześć, z tej strony Adam i opowiem o moim nowym zakupie najnowszego Google TV z pilotem, który niestety nie jest sprzedawany w Polsce, dlatego nabyłem go przez stronę Google, podając kraj zamówienia Wielką Brytanię i wpisałem adres mojej znajomej z Londynu. Zamówiłem wtorek wieczorem, zapłaciłem 59 funtów, czyli około 310 zł. Już czwartek po południu był u mojej koleżanki w Londynie, która w tym samym dniu wieczorem wysłała do mnie paczkę, a to równa się koszt kolejnych 15 funtów, mniej więcej 70 zł. Paczka do mnie dotarła w środę przesyłką kurierską. Zawartość zestawu to oczywiście Google TV wraz z pilotem, bateriami, kablem HDMI, kablem do podłączenia Google TV do ładowarki, no i oczywiście ładowarka z wtykiem angielskim, ale to nie jest problem, bo albo wystarczy przejściówkę sobie nabyć, albo podłączyć do innej ładowarki, co i ja uczyniłem. Zastanawiałem się, czy da się naładować te Google TV, te urządzonko, które podpinamy pod telewizor, a następnie odłączyć. Po odłączeniu niestety od razu wyłącza nam się sygnał, więc musimy mieć stale podłączoną ładowarkę, zasilacz do Google TV. Ten najnowszy Chromecast z własnym systemem Google można zamówić w różnych wariantach kolorystycznych. Ja wybrałem biały i bardzo mi podoba mi się jego rozmiar i to, że mogę go podłączyć bez problemu do komputera albo wziąć ze sobą na wakacje do hotelu. Jeśli chodzi o instalację, to nie będę tutaj pokazywał, jak ja sam osobiście to zrobiłem. W szczegółach posłużę się tutaj filmikiem instruktażowym dostępnym na YouTube bezpośrednio od Google, gdyż sama ta instalacja jest dość prosta i wszystko zgadza się z tym, co nam ten filmik prezentuje. Dla mnie najważniejsze pytanie to było to, czy uda się uruchomić te Google TV w Polsce. Zwłaszcza, że w Polsce nie jest to w ogóle sprzedawane urządzenie, te najnowsze, i nawet podczas instalacji miałem komunikat, że może nie działać prawidłowo z uwagi na to, że jest uruchamiane w kraju, w którym nie jest sprzedawany produkt. Tak więc wystarczy podłączyć urządzenie do telewizora poprzez HDMI, następnie podłączyć do prądu, wybrać odpowiednie HDMI w telewizorze, uruchomić z Google sklep w moim przypadku aplikację Google, która tam od razu jest zasugerowana. Na telewizorze mamy do zeskanowania kod, bądź też od razu jest podany numer, który wpiszemy w aplikację Google, żeby rozpoznała. Potem chwilę trwa synchronizacja, musimy wpisać hasło do Wi-Fi i w zasadzie uruchamia nam się Google TV.
Mamy dostęp do wszystkiego, co tak naprawdę jest podpisane pod nasze konto Google w telefonie, w smartfonie, przy czym ten najnowsze urządzenie nie potrzebuje smartfona do dalszej obsługi. Dla mnie to było największym plusem, gdyż urządzenie zainstalowałem w pokoju mojej sześcioletniej córki, która z smartfonem miałaby wiele problemów, a z tym aktywnym mikrofonem, który działa na głos, radzi sobie świetnie. No dobrze, ale najważniejsze, czy to urządzenie działa w Polsce? Tak, działa bezbłędnie. Szkoda, że nie sprzedają go w Polsce tak jak jego poprzednika w każdym sklepie bądź też w internecie, bo naprawdę działa bardzo dobrze i kupując go zastanawiałem się jeszcze nad takim modelem Xiaomi, który kosztuje w granicach 300 zł. Natomiast w mojej ocenie Google TV prezentuje się lepiej, praktycznie urządzenie nie jest widoczne, zwłaszcza jeżeli ma się gniazdo HDMI z tyłu. Własny system Google oraz pilot aktywny, który o dziwo działa nawet na polskie komendy. I to naprawdę dosyć płynnie. No i samo urządzenie ma bardzo wiele funkcji, dlatego w mojej ocenie jest warte swojej ceny. Z tym Google Chrome Stick nie potrzebujemy w zasadzie telewizji. Wszystko działa bez opłat, nawet gry, a samo urządzenie ma dosyć dobre Wi-Fi, gdyż ja mam je oddalone od routera około 12 metrów, w zupełnie innym pokoju, za trzema ścianami, łączy się płynnie. Jak widzimy, wszystko ekstra działa. Mamy tutaj różne funkcje, dużo tego jest. Jest to dosyć intuicyjne, wystarczy nacisnąć YouTube. Zobaczmy, czy da się otworzyć grę bezpłatnie. Jak najbardziej. Wystarczy pilotem przytrzymywać i sobie gramy. Bardzo też działa funkcja głosowa, czyli wystarczy tutaj przytrzymać i wypowiedzieć zdanie. Na przykład Go Netflix.
Aby oglądać filmy, seriale i programy telewizyjne na urządzeniu połączonym z aplikacją Google Home, połącz aplikację usługi wideo ze swoim kontem Google. Aby to zrobić, otwórz aplikację Google Home i w lewym górnym rogu kliknij kolejno Dodaj filmy i zdjęcia oraz Połącz.
Oj, ciekawe.
Aby uzyskać szczegóły.
Ale jesteśmy na Netflixie i teraz powiedzmy sobie Go YouTube.
Jasne, oto wideo, które udało mi się znaleźć.
Powiedzmy sobie na przykład piosenka Madonny,
Dobrze, oto wideo, które udało mi się znaleźć.
bajka o Kopciuszku,
Okej, oto wideo, które udało mi się znaleźć.
gry,
Możesz na przykład poprosić mnie, żebym opowiedział ci dowcip, możemy zagrać w szklaną kulę albo możesz mnie zapytać, jakie odgłosy wydają różne zwierzęta.
jaka będzie jutro pogoda,
Jutro w Siemianowice Śląskie mamy częściowe zachmurzenie, najwyższa prognozowana temperatura to 17 stopni, najniższa 8 stopni.
wyłącz telewizor. Google TV ma mnóstwo funkcji. Ja teraz zajmę się ich poznawaniem, a Wam serdecznie dziękuję za oglądanie mojego filmika. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału o dronach i innych urządzeniach elektronicznych. Cześć!